Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami i suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Kuba Lasik, witaj.
Siema, witam.
Chyba jeden z najpopularniejszych zawodników Federacji Prime MMA, ponieważ najbardziej lubicie oglądać Kubę Lasika, najczęściej odtwarzany wywiad właśnie z Kubą Lasikiem.
No, wiesz, no tak jakoś wyszło, ja jestem showmanem, ja nie jestem sportowcem, ja jestem showmanem. A wiesz, we frikach najważniejsze jest show, no bo jak będę udawał sportowca, będę spokojny, to myślisz, że będę walki dostawał? Nie, ja jestem showmanem i tyle w temacie.
Co jest w tobie właśnie takiego, jaki jest w tobie taki pierwiastek, że te show w tobie brzmi? Nie wiem nawet, jak to powiedzieć, aż twoja <laughs> osoba mi się udzieliła. Drzmieć?
Jestem po prostu wkurwiający.
Jest w środku w tobie pewien pierwiastek tego showmana. I jaki to jest pierwiastek? Dlaczego w tobie się znajduje?
Bo jestem wkurwiającą osobą, każdego wkurwiam.
To <laughs> na pewno.
<laughs> Każdego wkurwiam. Teraz na przykład, teraz mam konflikt z Arkiem Tańculą, z Pańculą. Ćpańculą, powtarzam, to jest Ćpańcula, to nie jest Tańcula.
A powiesz mu to w twarz?
Ja mu to dzisiaj powiedziałem.
Ale w twarz? Czy jak byłeś daleko od niego?
Powiedziałem mu to, jak byłem na ważeniu i powiedziałem, że wypuszczam na niego disa. Jutro 12 wypuszczam disa na Ćpańculę, bo on wczoraj zrobił disa na mnie, to ja dzisiaj zrobiłem disa na Ćpańculę.
Znaczy nie tylko na ciebie, tylko też na ciebie.
No też na mnie, ale głównie, wiesz, rzucił sobie fragment, że on może na mnie nasikać i to mu się wybiło, no, Ćpańcula, no to wiesz, no. Ale to jest dziwne, że Ćpańcula, zawodnik KSW, który chce do KSW, atakuje Lasika Olejnika, to trzeba być... Ale to widać, że już mu się walki kończą, nie ma do niego kolejki, no i do Lasika showmana chce iść, no co.
Dobra, Lasik, powiedz mi, jeśli chodzi o ten diss na Arka Tańculę, który jutro wypuścisz, jakbyś mógł zanucić przynajmniej coś, albo refren zaśpiewać.
No to jest przeróbka, cokolwiek wydarzy się, tylko tam zamiast
Cokolwiek się wydarzy.
cokolwiek się wydarzy, to jest cokolwiek...
To dawaj, zaśpiewaj, no.
Czekaj, muszę sobie to przypomnieć, bo ja to dzisiaj nagrywałem, czekaj chwila.
Nie pamiętasz swojego dissa? Lasik.
Wciąż uśmiechem na twarzy.
Ale ładnie zaśpiewać.
Nie, no nie będę mówił. Jutro 12 Instagram Kuba Lasik, wypuszczam disa na niego i tyle.
Lasik, ale...
I będę wychodził do tej piosenki na gali, do Ćpańculi, dis na Ćpańcule i tyle w temacie.
Lasik, posłuchaj mnie. Dobra, Lasik, ale powiedz mi, bo ostatnio Darolew śpiewał u mnie, jeszcze ktoś śpiewał, Tomek Olejnik śpiewał diss, więc ty też musisz zaśpiewać.
No ja nie zaśpiewam. Niech ludzie czekają.
Aha.
12.
Czyli będziesz gorszy od Darolwa i od Olejnika, tak?
Nie, nie jestem, bo jestem od nich mądrzejszy, inteligentniej.
No to zaśpiewaj.
Nie, bo mnie podpuszczasz, nie zaśpiewam, bo to niech widzowie się dowiedzą jutro.
No dobra, ale chociaż...
Nie, bo jak zaśpiewam część, nie, bo słuchaj, jak zaśpiewam zajawkę, to, bo pierwsze słowa są najlepsze i nie chcę zajawki robić.
Ale zajawkę. Ale czy ty rozumiesz, że... No to refren zaśpiewaj.
Nie!
Ale czy ty rozumiesz, że zawsze się zajawkę puszcza, żeby zwiralować piosenkę?
Nie ma opcji, nie ma opcji. Jutro TikTok będzie szalał, w ogóle dzisiaj też jeszcze
No dobra, cokolwiek się wydarzy, to tam było, no. Weź to zaśpiewaj chociaż to, no Boże.
Co tam jest, że Arek przestanie ćpać dziś, cokolwiek się wydarzy, tam o mewce, że Arek wpierdala mewkę z talerzy, no grubo, tam jest rymy, są, wiesz, no będzie fajnie jutro. <laughs> Moi znajomi i nagrałem to w studiu u kolegi.
Jak kto ci to wymyślił? To ile osób myślało i kminiło nad tym kawałkiem?
Słuchaj, ja to wczoraj jak Arek wypuścił, bo jeszcze robiłem wczoraj live'a i wleciał mi do pokoju, ten skurczybyk wleciał mi do pokoju.
A ci wleciał do pokoju?
Wleciał mi kurwa do pokoju, ty no, otwieram sobie drzwi, patrzę się, a tu tańcula wlatuje mi na live'ie.
A po co otworzyłeś drzwi?
No bo wiesz, no ja myślałem, bo do mnie, wiesz, przyszedł Lizak.
Pukał ktoś.
Lizak przyszedł, Lizak ze mną robił live'a, no i ten ćpańcula wleciał do mnie do pokoju, nie wiem, atencji szukał czy coś.
Aha. No dobra, otwierasz drzwi, widzisz Arka i jaka jest twoja reakcja?
No nic, no śmiałem się mu prosto w twarz i tyle.
No jak się śmiałeś, pokaż.
<laughs>
<laughs> Dobra, jak go zobaczyłeś, to co potem się działo?
Z główki mu tak, no nie, no żartuję. <laughs> Nie, a tak poważnie, no to co mu powiedziałem, że talerzyk, talerzyk, zapodaj talerzyk.
Talerzyk, zapodaj talerz?
No, ja uważam, że Arek to w ogóle powinien mieć pokój 222 w hotelu, a nie ma tego pokoju.
Dlaczego?
No nie wiem, no i uważam, bo lubi talerzyki.
Ale dlaczego akurat 222? Ale dlaczego akurat 222?
No bo w pokoju 222 były talerzyki, prawda?
Nie rozumiem, o co chodzi.
No była afera z pokojem 222.
Jaka afera z pokojem 222?
A no była, nie podpuszczaj mnie, skończ już.
No stary, nie wiem, o czym ty mówisz.
A wiesz, o co mi chodzi. Natana się zapytaj, on ci powie, on mi powiedział, że mi będzie skakał po głowie. No to jak zejdzie do 7-7, to zobaczymy, jak ja mu będę...
Dobra, ale o co chodzi z tym 222?
No to Natana musisz się zapytać.
No powiedz, no jeju. Słyszysz? Kuba Lasik. Opowiedz, o co chodzi.
Kuba Lasik światło gasi. Jutro, kurwa.
Nie, no dobra, ale o co chodzi z tym pokojem?
Nie no, była tam afera, że wiesz, jakieś imprezy były czy coś. Nieważne, no i...
Na jakie imprezy? No powiedz, no.
Ale no były tam jakieś imprezy.
Byłeś tam?
Nie, nie byłem, ja nie chodzę na imprezy, ja mam kobietę, którą kocham. Zwariowałeś? Dziecko mam w drodze, ty.
Ty byłeś ojcem?
No tak, nie wiedziałeś? No serio. <laughs> Serio. Serio, we wrześniu mi się rodzi dziecko. Już to dawno mówiłem. No to ty jesteś, kurwa, powiem ci, chyba żeś nie przygotował się dzisiaj. Już? No. No serio ci mówię, nie, no nie puszczam bejta. Nie z takimi rzeczami, no serio.
Widziałeś kiedyś taki wywiad, jak Roberta Lewandowskiego zapytano o jakiegoś trenera, już nie pamiętam, i dał taki wywiad słynny 9 sekund ciszy?
No.
No, widziałem to, no.
To do tej informacji też dam, może nie 9, ale takie 3 sekundy ciszy.
No to dobrze, to dawaj 3 sekundy ciszy. No co, no jutro robię show, wygrywam walkę, wychodzę do piosenki, cokolwiek się wydarzy. Arek zacznie ćpać dziś, oj, będzie fajnie, będzie śmiesznie i będzie śmiesznie.
Już zaśpiewałeś, widzisz?
No, zaśpiewałem, podpuściłem, udało się, więc jutro widzowie, słuchajcie, 12, diznać tańculę i będzie grubo.
Nie teraz się już nie podpuszczałem. A pokaż, jak będziesz tańczył, jak będziesz wychodził.
Ja nie będę, ja hopie wchodzę w tą klatkę na pełnej piździ i hopie i rzucam się, no rzucę się na niego tak. Ja hopie, no hopie normalnie z dyni mu przypierdolę i tyle, co nie?
Jak się rzucisz?
Wolę, ja, jak mnie zdenerwuje, to mu z dyni jutro wykurwię, co nie? I będzie dyskwalifikacja, a przynajmniej będzie viral. <laughs>
<laughs> Ochroniarze stoją i widzę, że nie mogą się przestać śmiać z ciebie, co?
No ale to dobrze, niech się ludzie ze mnie śmieją, ja mam być showmanem, ja nie jestem sportowcem, ile razy to powtarzam.
Ale nikt ci nigdy nie zarzucił, że jesteś.
No właśnie, ja jestem showmanem, rozumiesz? Showman. Jakby nie było, nie byłbym taki śmieszny, to by mnie tu nie było. Co by... To...
Czyli możesz stawiać się na równi z Kubą Wojewódzkim, tak? Który też jest showmanem.
No uważam, że Kuba Wojewódzki jest ode mnie głupszy, na pewno.
A po czym to wnioskujesz?
No bo jest głupi. No bo słuchaj, bo ja twierdzę, że Kubę Wojewódzkiego jakby ściągnął Prime dla mnie, no to uważam, że była ciekawa konferencja na przykład z Kubą Wojewódzkim.
Dlaczego? Ale pod jakim względem, bo nie rozumiem.
No bo on jest śmieszny, wiesz, on wyzywa, wiesz, tam podpuszcza tych ludzi, ale mnie by kurwa nie dał rady, bo nie dla psa, nie dla psa, dla mnie, kurde. No.
Ej, ty coś brałeś dzisiaj?
Nie, trzeźwy jestem. Robiłem live'a do 3:00 w nocy, spałem 3 godziny i wiesz, rano robiłem dużo na śniadanie wpierdoliłem. Wiesz, ile ważę? 84 kilo, mój przeciwnik 74, co nie?
A kto jest twoim przeciwnikiem?
A to nie wiesz?
Wiem.
No ale to nie chcę mu dawać atencji, już mu daję atencję, że z nim walczę. Słuchaj, on jest tak nudną osobą, że jakbym walczył z kimś innym, to bym miał co-main event na tej gali.
Tak?
Oczywiście, że tak.
A gdzie on jest? Był dzisiaj?
No był i poszedł. Nikt żadnego wywiadu nawet nie zrobił.
Dlaczego?
No bo nikt z nim nie chce robić wywiadu.
A tutaj Kuba Lasik showman, tak?
No ja jestem showman.
Z którym każdy chce rozmawiać?
Nie no, zrobiłem dzisiaj dużo, 7 wywiadów. No, ale ty prawie przyszedłeś, a ja już miałem
Gratuluję, Kuba. A, brawo. Ale brawo.
wychodzić, ale wróciłem dla ciebie, no.
Wiesz, za co cię pochwaliłem teraz?
No wiem, brawo.
Za co?
Za to, że powiedziałem dobrze, przyszedłem. <laughs>
Dlaczego się śmiejesz?
No bo mam dobry humor, no. Już chcę jutro, wiesz, powiem ci tak, że jestem bardziej wymęczony tymi jazdami tutaj, bo jestem, no w ciągu 2 tygodni chyba tu jestem, w ciągu 2 tygodni jestem tu 6.
Jesteś w ciągu? Jesteś w ciągu?
raz, no nie, w Warszawie, więc wiesz, w Gdańsku.
Gdzie ty mieszkasz na co dzień?
No, przeprowadziłem się, bo nie chciałem tutaj mieszkać w Warszawie, bo bałem się, że mnie Warszawa pochłonie, wiesz, mieszkałem w Warszawie kiedyś i źle to wspominam.
Okej. Trzymaj się, Lasik.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.